Witam wszystkich. Dziś taki wentylator chromowany. On kosztuje bodajże około 200 zł. No czego to ludzie nie wystawią na śmietnik. Pozwoliłem sobie go już tu rozkręcić. Tu możecie sobie zobaczyć tabliczkę znamionową. O, jak to mniej więcej wygląda. Czyli przełącznik, który jest sprawdzony, jest dobry. Tu jest wyłączenie wszystkich prędkości. Prędkość pierwsza. Załączamy prędkość drugą, prędkość trzecią. To jest zmieniane po prostu cewkami. Cewki są dobre. Tu mamy przewód neutralny, bo tu drugi brązowy, to jest faza, dochodzi do stykówki głównej przełącznika i rozdziela nam napięcia tu do danych przewodów, czyli do danych cewek. Niebieska, biała, czerwona. A tu mamy przewód neutralny. Przewód neutralny idzie gdzieś tam do środka i połączony jest wszystkimi końcami tych trzech, czterech, w sumie chyba pięciu odczepów. Kondensator jest dobry, gdyby był uszkodzony kondensator. Po pierwsze jest taki objaw, że silnik nie rusza, tylko drży, tu w ogóle nie ma napięcia. Czyli co? Prawdopodobnie siedzi bezpiecznik termiczny, który jest tam na samym końcu uzwojenia. Zaczniemy to wszystko powoli rozkręcać. To wszystko jest brudne. To było gdzieś w kuchni, wszystko jest lepkie. Porozkręcamy wszystko, spróbujemy dotrzeć do silnika i zobaczyć jeszcze tę usterkę. Nie mogłem odkręcić tu śruby trzymającej ten wiatrak od ośki tego wirnika, więc tylko poodkręcałem wszystkie śruby, wyciągnąłem, bardzo ładnie wyszło mi tu całe uzwojenie. I gdzie jest usterka? No usterka jest, tu jest wyłącznik termiczny, on tu jest wstawiony w to po prostu miejsce.
Tu widzimy kawałek główki tego bezpiecznika temperatury i tu jest prawdopodobnie nóżka. Zaraz to po prostu wyciągniemy. O, widzicie, to jest właśnie to. Tak wygląda bezpiecznik termiczny, nic żeśmy tu nie rozpruwali, po prostu żeśmy wyciągnęli i teraz odetnę końcówki, abym mógł później podlutować następny taki, czy ewentualnie inny. Obetnę gdzieś tu tak, o, jedną może tu, drugą może troszeczkę wyżej. No i moi drodzy, upały są, wiatrak działa, można sobie po prostu załączyć. Tu macie prędkość pierwszą, tu macie prędkość drugą, tu macie prędkość trzecią. Czyli wiatrak działa. Wszystkie trzy prędkości działają. Wstawiłem oryginalny bezpiecznik termiczny, czyli taki jak był 85 stopni i do zobaczenia.